Siemanko, z tej strony Czarna Pantera i witam was dzisiaj na moim kanale. A dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Nie kontynuuję tamtej serii sprzed no pół roku, bo spotkała się z, jakby to powiedzieć, hejtem od takiej jednej osoby. Nie będę mówił od kogo, ta osoba już nie nagrywa na YouTube'a. Dobra, nieważne. Od nowa seria z Minecrafta. Nie będzie już tamtego świata. No i zaczynam teraz na waszych oczach, żeby nie było, że ustawiony świat. Dobra. No to nie wiem, jak nazwiemy. Później mogę to nazwać. Ziarno dla generatora świata, to nie wiem. 1, 2, 3, 0, 9, o, taki. Eksperymenty. Niech będzie 1.21. Sakwy. Tych handlów z zasadnikami to ja nie ogarniam w ogóle. Dobra, przetrwanie, normalny. Zezwalaj na polecenia wyłączone. Dobra. Zaczynamy. I no, jesteśmy przy jakiejś rzece. Tu jest mesa. No, ładuj się. Dżungla tu. Ja w ogóle jestem pomiędzy... Tu są jakieś góry. No takie góry. No dobra, góry. Tu jest dżungla, tu jest mesa. Jesteśmy na jakiejś wyspie chyba. Albo chociaż pół wyspie. No tak, pół wyspie bardziej. No raczej tu nie będę mieszkał, chociaż fajnie to wygląda, ale jest trochę mało miejsca. Zabijmy sobie owce. I teraz możemy zebrać drewno.
Dobra, zebrałem już trochę drewna. Myślę, że trzcina cukrowa się przyda na później. Zrobię w ogóle sobie crafting teraz, patyki. Dobra. Nie wiem, czy tu raczej pod tym piaskiem nie będzie zbyt szybko kamienia, więc trochę z boku. Dobra. Kamienny teraz. Myślę, że tyle wystarczy na razie. Zrobię sobie piecyk. Jeszcze siekiera i łopata. A, i jeszcze łóżko. Nie mam węgla, bym sobie przepalił trochę tego jedzenia. Surowego nie chcę jeść, żeby było na później. Dobra. A, i zrobię sobie jeszcze łódkę. No i możemy iść. O, portal do Netheru. Taki zniszczony trochę. Dobra. Obsydian. Zróbmy sobie sztabki. No i brakuje jak zwykle jednej bryłki. Ochrona 3, ciernie 2. To sobie założę ochronę. No nie mam czym wykopać tego złota. Niestety. Spotkałem pancerniki. W ogóle myślałem, że one są tylko na sawannie. No ale jak widać, jeszcze raz są na mieście.
Możecie się pytać, jak zdobyć tą pelerynkę. To jak się głosowało w tym głosowaniu na moba w tamtym roku, no to po prostu dostało się taką pelerynkę za oddanie głosu. I ona jest tak, jak się zmienia skina w launcherze, to tam trzeba kliknąć edytuj czy coś takiego i tam jest po prostu ta pelerynka. Będę teraz zabijał króliki, bo z nich się da, bardziej z ich skóry, zrobić sakwę. No, coś mi nie pokazuje. Chociaż mam tą króliczą skórę. Nie wiem. Są tu jeszcze jakieś króliki? Są. No to chodź. O. Nie dropnął skóry. Wioska tutaj jest. Tak sobie biegnę po tej pustyni i zauważyłem jakieś dziwne bloki. I okazało się, że to wioska. Więc z chęcią do niej zajrzę. Może tam będzie kowal i będą jakieś diamenty. Albo coś innego. No, jest to niestety opuszczona wioska. Więc za bardzo z niej dużo nie zabiorę. Mogę się przespać. Aha. Chodź tu. Dobra. Teraz mogę? Mogę. O, kolejny. Kolejny musiał mnie podpalić rzeczywiście. Okej, królik zginął. Albo, nie wiem, albo spadł, w sensie skoczył, albo królik go zabił. Boże, królik, kot. Królik zabił królika. Na pewno. Dobra, zróbmy sobie trochę chleba. Nie siekiera.
Tylko chleb do drugiej łapki. O, okej. Jest tu jakaś jaskinia. Widzę węgiel. Super. Wykopać tą miedź czy... Dobra. Są te nowe struktury, to z niej będę miał dużo miedzi. Ale teraz wykopię sobie trochę węgla. Jeszcze tu jest obok żelazo. No to na pewno żelazo się przyda. Szczególnie na starcie gry. Tam jest jakiś creeper. Tu też jest. Dobra, dał nam trochę bloków. Tu jest jeszcze węgiel. Tam się podbuduję i wykopię ten węgiel. No, jak ja to stawiam? Pójdźmy sobie tam. O, złoto. Złoto i dwa creepery są. Jeden w mnie. Dobra. I chodź tu do mnie, żelazo. Przepalę sobie to od razu. No. Przepaliło się. No to wydaje mi się, że najrozsądniejszą rzeczą teraz będzie zrobić żelazny kilof i pokopać trochę to złoto. Dobra, przepaliło się żelazo, wykopałem trochę złota. Teraz je tam wstawię. Dobra, zejdźmy sobie trochę na dół. Tu jest żelazo. Dobra, możemy już zejść na dół. No, są tu jakieś zombiaki. Zostaw. No, mam tarczę, a z niej nie korzystam. Pół serca, no super. Pokopałem sobie trochę żelaza i złota. Myślę, że już możemy wychodzić z jaskini.
Jest już dzień. Drugi. Tu jest jakiś creeper. Wow! Dobra. Myślałem, że wybuchnie. A, mam cały żelazny set. Zbierajmy jeszcze tej trzciny trochę. No, zaraz będę musiał wymienić te kamienne rzeczy. Chodź. Dobra. Tu jest jeszcze jeden. A nawet i dwa. Tylko że dwa małe. Dobra. Widzimy się po cięciu, jak znajdę coś ciekawego. Okej, znalazłem wioskę. Tylko niestety jest ona na sawannie, a z doświadczenia wiem, że na wioskach sawannowych, czy tam na sawannie, nie wiem, no są trochę słabe. W sensie nie ma w nich jakichś dobrych itemów. No więc raczej tu nic nie znajdziemy. Poza jakimiś drobnymi rzeczami. No, te skórzane spodnie to mi niepotrzebne. Jak mam żelazne. Więc można ściąć to i przerobić na chleb. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego? No, chyba nie ma. O, właśnie, dobra. Jest golem. Sobie go zabijemy. Mam nadzieję, że drogi 5, albo chociaż 4 żelaza. Mam ile? 0. No, szkoda. Ale uwaga. No, 3. Czyli najmniej jak się da, no nie za dobrze. Coś jest w tym domku? Nie ma. W tym to na pewno nic nie ma.
W tamtym coś może być. No, ale nie wiem. O, kolejny pancernik. I coś tu jest. Jest. Chodź, biorę ciebie. Dobra. Będzie nam łatwiej netherite'owe rzeczy teraz zrobić. A może nawet nie łatwiej, tylko po prostu umożliwi to. Innego sposobu nie ma. Nie wiem, czy można gdzieś znaleźć w skrzynkach. W ogóle duże klify tutaj są. Jest to dom z biblioteczkami. Więc sobie wezmę. Tylko za co by tu wyrzucić? Dobra. Wyrzucę tą wełnę. No i w tym miejscu sobie skończymy dzisiejszy odcinek. Następny prawdopodobnie też będzie z Minecrafta. Kiedy? Nie wiem jeszcze. No, prawdopodobnie myślę, że w tym tygodniu, chociaż nie obiecuję. Bo ostatnio, no wiadomo, jak to się skończyło. No to co? Zostawcie suba, lajka, no i siema.